Cześć, nazywam się Kasia Sędzik, jestem trenerem biznesu, coachem i trenerem mentalnym sportowców. Dzisiaj opowiem Wam o powrotach do aktywności sportowej po ciężkich urazach, odbytych operacjach czy też kontuzjach. Pewnie zastanawialiście się, jak to jest z tymi powrotami do aktywności sportowej, kiedy był jakiś poważny uraz, kontuzja. Czy w ogóle jest możliwe, żeby wrócić do takiego stanu aktywności jak przed na przykład tym wypadkiem? Ja całkiem niedawno uległam wypadkowi. Skutkiem tego było złamanie barku w trzech miejscach z przemieszczeniem. To się działo podczas wyjazdu z grupą sportowców na narty. Dziś już minęły dwa miesiące od tamtego czasu, a ja w tej chwili ruszam ręką w ten sposób. To nie jest zadowalające. Tak? Mogę jeszcze w bok, do tyłu do pewnego momentu. Jestem w trakcie rehabilitacji. Przede mną jeszcze długa droga, natomiast wierzę, że zakończy się to sukcesem. Ale wróćmy do tamtego momentu, kiedy to się stało, kiedy ja upadłam i w tym momencie zawaliło mi się wszystko. Przyjechał G O P R, przetransportowali mnie do miejsca, z którego miała mnie odebrać karetka. I w tym momencie, kiedy byłam na tych saneczkach, kiedy jechałam w dół, pojawiły się trzy myśli. I pierwsza taka myśl to, to w ogóle nie jest, to się nie dzieje. To nie, to nie ma miejsca, mnie się to chyba śni. W ogóle nie przyjmowałam do wiadomości, że coś się stało. W pewnym momencie to nawet bólu już nie czułam. Druga myśl, jaka się pojawiła, to czy ja wrócę w ogóle do aktywności sportowej, w ogóle kiedy wrócę? No i jak ja będę pracować? Ja potrzebuję pracować, a teraz mam złama- jakieś złamanie prawdopodobnie, bo jeszcze byłam przed e, diagnozą. Generalnie cała ta droga od e, z gór do punktu karetki pogotowia i z punktu karetki pogotowia do szpitala, to miałam mnóstwo negatywnych myśli, mnóstwo wątpliwości, które krążyły wokół tego, czy mi się uda i jak ja będę funkcjonować potem.
Czego potrzebowałam w tamtym momencie? Na pewno determinacji, na pewno pozytywnego myślenia, że się da, da się to zrobić, da się wrócić do aktywności sportowej i takiego poczucia, że wszystko jest po coś. Przeszkody powodują, że stajemy się silniejsi. Jak to zrobić? Jak osiągnąć ten sukces i wrócić do takiego stanu sprzed wypadku? Doktor Jim Afremow mówi o takich kilku czynnikach sukcesu, które powodują, że zrobisz to nawet szybciej, niż byś się spodziewał. I tutaj przytacza pierwszą rzecz, jaką jest zaakceptowanie stanu żałoby. Ten stan żałoby dzieli się na pięć etapów. To już określiła swego czasu Elizabeth Kübler-Ross i ona mówi o tym, że pierwsze co, pojawia się taki szok, niedowierzanie. I rzeczywiście u mnie się to pojawiło, bo ja w ogóle nie, nie wierzyłam, że to się stało. Dla mnie to był jak jakiś koszmar, jakiś sen, coś, co nie powinno mieć w ogóle miejsca. Ale w ślad za tym, i tu wchodzimy w kolejny etap, pojawia się gniew. I to rzeczywiście się pojawiło. Ja byłam naprawdę bardzo mocno zdenerwowana na siebie, na innych. Miałam taką wielką frustrację, która no, powodowała, że ja się bardzo źle czułam. No i pojawiały się oczywiście myśli, dlaczego ja? Dlaczego właśnie mnie to spotkało? Kolejnym etapem jest takie gdybanie, jak to Jim Afremow opisał. To gdybanie, inaczej negocjacje, czyli ja próbuję negocjować albo sama ze sobą, albo z opatrznością, albo z innymi. No dobra, no to ja zaakceptuję ten stan, ale to pod warunkiem, że albo w tym gdybaniem wchodzę w przeszłość i no, gdybym na przykład czegoś tam nie zrobiła, no to pewnie by do tego nie doszło. Próbuję. Próbuję, podejmuję różne działania i może pojawić się kolejny etap, który nazywamy depresją. Depresja, czyli nie wychodzi mi, to na pewno się nie uda. Ja już mam dość i rzucam wszystko. Miałam takie chwile zwątpienia, na szczęście to była tylko chwila, ale u niektórych to już jest wieczność. Tu trzeba bardzo uważać na ten etap, bo za chwilkę, kiedy będę się trzymać planu, pojawi się ten moment akceptacji No dobrze, no, uległam wypadkowi, akceptuję ten stan rzeczy, no to teraz poszukam nowych możliwości. Zobaczę, co da się z tym zrobić. Kolejny czynnik sukcesu to współpraca z Twoim lekarzem, z rehabilitantem, z bliskimi, czy z rodziną, czy z przyjaciółmi, ale także może to być psycholog sportowy, czy też coach, bądź trener mentalny sportowców. Wszystkie te osoby mogą Ci pomóc w Twojej drodze do powrotu do takiej kondycji, do takiej aktywności jak sprzed urazu. I co tutaj Tobie będzie potrzebne, to cierpliwość. Małymi kroczkami, step by step. Mój rehabilitant powiedział mi, że mam się skupić tylko na celach krótkoterminowych, czyli od do, bo będą pojawiały się efekty. Pojawi się efekt, następny cel, efekt, następny cel. W tym może Ci pomóc też Twoja własna wyobraźnia. Uruchom tą wyobraźnię, włącz wizualizację i naucz swój mózg pamięci mięśniowej. Wyobrażaj sobie, wizualizuj, jak kończyna, czy ta część ciała, która uległa urazowi, zdrowieje. Jak wykonujesz nią powolne ruchy, potem coraz szybsze. W moim przypadku, jak dźwigam rękę do góry, czy kiedy już mogę ją w każdym kierunku pociągnąć i będzie to już wyglądało, jakby ręka była zdrowa. Wizualizuj sobie także swoje zawody. Kiedy podejmujesz ten największy truch i jak twoje ciało się wtedy zachowuje. To jest potężna siła umysłu, kiedy wysyłasz sygnały do swojego mózgu, pokazując, co ma zapamiętać, pokazując, jak, na czym ta pamięć mięśniowa ma się skupić. Ja Ci za chwilkę dam dowody na to, że to się udaje i najwięksi sportowcy z tego korzystają. Ale tymczasem o kolejnym czynniku sukcesu, jakim jest pozytyw. Pozytyw tego, co się stało. No dobrze, uległam wypadkowi, ale teraz mogę wykorzystać inny czas na inne rzeczy. Sięgnęłam po książkę, zaczęłam aktywować inne części ciała niż ten mój uszkodzony bark, więc na przykład możesz przy kontuzji górnej części ciała wykorzystać ćwiczenie mięśni brzucha czy spacery. Kiedy masz uraz nóg, możesz wykorzystać ćwiczenie mięśni rąk.
Możesz też poświęcić czas, a wręcz powinieneś na to, żeby się wysypiać, żeby zadbać o swoją dietę, plus wiele, wiele innych aktywności, na które do tej pory być może poświęcałeś zdecydowanie za mało swojego czasu. I ostatnia rzecz. Przetrwaj wszelkie niepowodzenia, przetrwaj wszelkie spadki formy, bo one będą, ale za chwilę przyjdą efekty. Potrzebujesz dowodów? Jest ich wiele. Wielu znanych sportowców radziło sobie właśnie w ten sposób, ale podam Ci przykład Laury Wilkinson, reprezentantki Stanów Zjednoczonych w skokach do wody, która przygotowując się do kwalifikacji Igrzysk Olimpijskich w dwutysięcznym roku w Sydney, doznała takiej dość poważnej kontuzji, złamanie trzech kości w stopie. No i co teraz? Ona sobie wizualizowała swoje treningi, wizualizowała swo- sobie swój powrót do zdrowia i nie tylko wystartowała w Sydney, ale przywiozła z tych igrzysk złoty medal, choć stopa nie była jeszcze całkowicie wyleczona. Takich dowodów jest mnóstwo. Można poczytać sobie o wielu znanych sportowcach, którzy po kontuzjach bardzo poważnych wracali spektakularnie na arenę i zdobywali sukcesy, czego Tobie też życzę.